Dzień dobry, nazywam się Tomasz Gębka, jestem dyrektorem fabryki samochodów w Tychach koncernu Stellantis. Bardzo ciekawe pytanie. Sceptycy dzisiaj mówią, że odnoszą się na przykład do powiedzmy pory huraganów na, na Florydzie i, i, i też mówią, gdyby nie te nasze diesle, to sprzątanie po huraganie niestety nie, nie mogłoby się odbyć, gdybyśmy mieli tylko elektryki, no bo nie byłoby gdzie tych elektryków naładować. Także na pewno sceptyk znajdzie dziurę w całym. Teraz pytanie jest takie, czy te samochody przyszłości, czy te pojazdy przyszłości to będą pojazdy elektryczne? Nie wiem. Prawdopodobnie nie. Na pewno te dzisiejsze samochody elektryczne i wszystko to, co z nimi związane, szczególnie te właśnie niedoskonałości, to jest bardzo dobra prowokacja ku temu, żeby kontynuować pracę nad tym, żeby znaleźć coraz lepszy, coraz bardziej nie, coraz lepsze, coraz bardziej niezawodne paliwo przyszłości, czy też paliwo kolejnych dekad dla pojazdów i dla mobilności.